Ja byłam w takim miejscu, że moje poczucie własnej wartości praktycznie nie istniało. Ono leżało gdzieś głęboko na dnie, ukryte. Czułam się nic nie warta, nie wiedziałam, kim jestem tak naprawdę. Dawałam się innym osobom wiecznie wykorzystywać, wiecznie szukałam u innych potwierdzenia własnej wartości. Dzień dobry kochane, witajcie z powrotem na moim kanale. W dzisiejszym filmie będę mówić o tym, jak zbudować wysokie poczucie własnej wartości, ale z perspektywy osoby, która kiedyś rzeczywiście to poczucie niskiej wartości miała, więc będę opowiadać troszeczkę więcej o moim doświadczeniu. Nie chcę Wam tutaj przedstawiać jakichś czysto teoretycznych zagadnień, co powinnyście zrobić, tylko chcę rzeczywiście opowiedzieć o tym, jak to było u mnie, co ja zrobiłam, jak to zmieniłam, że z tego bardzo niskiego poczucia własnej wartości udało mi się zbudować solidne, stabilne poczucie własnej wartości. Nie przedłużając, zaczynajmy. Myślę, że tak naprawdę ten kluczowy moment u mnie nastąpił w roku pandemii, w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy razem z chłopakiem wyprowadziliśmy się z mojego rodzinnego miasta, czyli z Wrocławia, i przeprowadziliśmy się do Gdańska, gdzie tak naprawdę nikogo nie znaliśmy, wszystkich znajomych, przyjaciół, rodzinę. I ja miałam tutaj, więc coś, co miało być tak naprawdę przygodą pewnego rodzaju, stało się takim momentem kryzysowym dla mnie, dlatego że kiedy tam zamieszkaliśmy, to po jakimś czasie mój nastrój zaczął się gwałtownie obniżać. Myślę, że wtedy byłam w takim momencie, że zaczęłam wpadać w pewnego rodzaju epizody depresyjne. Moje lęki zaczęły się nasilać. Już wcześniej zmagałam się z różnego rodzaju obniżonym nastrojem, lękami, ale nigdy to nie było aż tak silne jak tam. Myślę, że to był taki moment, gdy to wszystko we mnie uderzyło. To, że wiecie, świat zaczął się zmieniać, wszystko wokół nas zwariowało, ale nawet nie, nawet nie samo to, tylko to, że my akurat w tym momencie zostaliśmy tacy, wiecie, sami odizolowani od naszych przyjaciół, od rodziny. Myślę, że to na mnie bardzo wpłynęło w tym momencie, ale też to, że rok wcześniej, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ja skończyłam studia. Pierwszy raz skończyłam całkowicie swoją edukację i na początku bardzo się oczywiście cieszyłam, ale później okazało się, że to jest dla mnie takiego rodzaju szok, to totalnie nowa codzienność. I ja do końca nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, co chciałabym zrobić ze sobą i swoją przyszłością. To też bardzo wpłynęło na ten mój y, obniżony nastrój. Zaczęłam wtedy prowadzić y, taki mały biznes, y, tworzyć i sprzedawać naturalne perfumy w olejku. Y, niestety ten biznes od początku nie szedł tak sprawnie, jak ja myślałam, że będzie iść. A przez to, że ja nie byłam w dobrym mentalnym miejscu, to dodatkowo ta sytuacja sprawiła, że to moje poczucie własnej wartości, które i tak nigdy nie było jakieś super wysokie, diametralnie się obniżyło.
Więc ja nawet nie miałam siły, żeby włożyć całą tą swoją energię w naukę tego biznesu, w sprawienie, żeby to lepiej szło, bo po prostu sama ze sobą w tym momencie walczyłam. I moja codzienność stawała się coraz bardziej przygnębiająca, nie dbałam o siebie, mimo że, wiecie, ja zawsze wiedziałam, co powinno się robić, wiedziałam, jak dbać o swoje zdrowie, to przestałam to robić. Zaczęłam pogrążać się w coraz gorszym nastroju, zaczęłam mieć problemy ze snem, zresztą cierpiałam wtedy przez długi czas na bezsenność, nie mogłam zasypiać, zasnąć do trzeciej, czwartej w nocy, spałam bardzo długo, czasem do jedenastej, dwunastej i tak to się ciągnęło. Aż w końcu któregoś dnia zrozumiałam, że dopóki ja nie wezmę tego swojego życia we własne ręce i nie zacznę czegoś zmieniać krok po kroku, to nic się nie zmieni, nikt mnie nie, nikt nie przyjdzie i, i nikt mnie nie uratuje. Więc ja krok po kroku, żeby wyjść z tej y, sytuacji mizernej, mm, zaczęłam kupować książki. Ja zawsze lubiłam czytać książki, ale teraz zaczęłam kupować stricte książki y, o psychologii, o rozwoju osobistym, y, o astrologii. Astrologia mi też bardzo w tym momencie pomogła. I zaczęłam po prostu się edukować i przez to, że zaczęłam zdobywać tą wiedzę o psychologii, to mogłam zacząć siebie dogłębnie poznawać i dogłębnie rozumieć siebie, bo ja siebie tak naprawdę nie znałam. Więc zaczęłam zastanawiać się nad tym, dlaczego ja postępuję w ten sposób, co ja lubię, czego nie lubię, co mnie raduje, co mnie smuci. Generalnie zaczęłam po prostu nawiązywać ze sobą relacje po raz pierwszy i wchodzić w taką relację z samą sobą na głębszym poziomie. I żeby nie było tak kolorowo, to w tym momencie mój związek nie był w dobrym miejscu, dlatego że te wszystkie rzeczy, które zaczęłam konsumować, rozwijać się w dosyć szybkim tempie w tym momencie i rzeczywiście to zaczęło moją sytuację poprawiać, natomiast ja ewidentnie zaczęłam się zmieniać, inaczej patrzeć na siebie, na świat. I jeśli jesteście w związku, w długoletnim związku i zaczynacie się zmieniać tak gwałtownie, to często niestety powoduje to duże wyzwanie dla waszego związku. Z drugiej strony to mi naprawdę bardzo pomogło. To był taki pierwszy kluczowy krok, który ja powzięłam, żeby zacząć tą swoją wartość w końcu dostrzegać. Kolejną sprawą było to, że w końcu zaczęłam stawiać swoje zdrowie na pierwszym miejscu, bo wcześniej to było tak, że raz dbałam o swoje zdrowie, a raz nie dbałam o swoje zdrowie.
Ja po prostu wiedziałam, co powinnam robić, natomiast byłam w tym wszystkim bardzo niekonsekwentna. Ja wiecie, ja się interesuję zdrowiem od lat nastoletnich i skończyłam studia na Akademii Wychowania Fizycznego, więc doskonale wiedziałam, co powinnam robić. Natomiast, tak jak moja mama często o mnie mówi, ja po prostu mam słomiany zapał. Więc zrozumiałam wówczas to, że jeśli ja chcę czuć się dobrze, jeśli chcę mieć wysokie to poczucie własnej wartości, to ja muszę postawić zdrowie na pierwszym miejscu, nie raz na jakiś czas, tylko po prostu każdego dnia, każdego dnia muszę inwestować w siebie i stawiać swoje dobre samopoczucie na pierwszym miejscu. Więc wiecie, zaczęłam od takich totalnych podstaw, jak nawadnianie się każdego dnia, zdrowe odżywianie, patrzenie na to, co po prostu wkładam do swojego organizmu. Zaczęłam od wprowadzania delikatnego ruchu i to była na początku joga, dosłownie dziesięć piętnaście minut dziennie. Zaczęłam od wychodzenia na spacery każdego dnia, dotleniania się. Zaczęłam też edukować się na temat snu i teraz można powiedzieć, że wiem bardzo, bardzo dużo na ten temat, bo do tego momentu czasem gdzieś tam ta bezsenność u mnie wraca, jak mam jakieś, wiecie, trudniejsze momenty w życiu. Więc zaczęłam się na temat edukować i zaczęłam wprowadzać poprawne wzorce. Mój sen się zaczął poprawiać. I zaczęłam też wówczas pracę jako specjalistka do spraw mediów społecznościowych w jednej firmie i też musiałam codziennie na cztery godziny pojechać do biura. I to też sprawiło, że ja zaczęłam tą wiarę w siebie powoli odzyskiwać. Zaczęłam też wówczas skupować ciuchy i sprzedawać je na różnych portalach, żeby więcej zarabiać. I powiem Wam, że na tym etapie przestałam się już czuć taką bezwartościową osobą. Przestałam też mieć ciągle ten nastrój obniżony, te moje epizody depresyjne i zaczęłam naprawdę wychodzić na prostą. Następnie im bardziej zaczęłam się w tą psychologię zagłębiać, bo wiecie, psychologia tak naprawdę od zawsze mnie interesowała i to w ogóle było zawsze moje marzenie, żeby psychologię studiować, co zresztą teraz realizuję na studiach podyplomowych. Tak więc im bardziej zaczęłam się w tą psychologię zagłębiać, tym bardziej zaczynałam rozumieć, że jeżeli ja się chcę zmienić od A do Z, to ja muszę się skupić na tym, co jest wewnątrz, na tym, co jest w mojej głowie, nie na tym, co jest na zewnątrz. Więc ja zaczęłam obserwować, co w tej głowie jest i jakie są moje myśli, jakie myśli do mnie przychodzą. I często to było, um, jesteś beznadziejna, nikt cię nie lubi, nic w życiu nie osiągniesz, jesteś głupia, brzydka, słaba. I ja zaczęłam te myśli świadomie zmieniać, Jesteś piękna, jesteś mądra, masz w swoim życiu ludzi, którzy Cię kochają i stoją za Tobą, jesteś na dobrej drodze, wszystko jest przed Tobą, wspieram Cię. I mówię od razu, że według mnie to jest jeden z najważniejszych kroków, o których dzisiaj mówię. Ta ciągła obserwacja tego, jakie myśli do nas przychodzą, jest po prostu kluczowa w poczuciu własnej wartości. I to nie jest tak, że my nie mamy żadnej kontroli nad tymi myślami. Oczywiście, że mamy nad nimi kontrolę i powinnyśmy nawet mieć i świadomie je zmieniać po to, żeby mówić do siebie dobrze. Kolejną rzeczą, jaką zrobiłam, to była nauka regulacji moich emocji. Więc ja zaczęłam wnikliwie siebie obserwować. Jeśli odczuwałam jakąś trudną emocję, w danym momencie na przykład złość, to zaczęłam ją nazywać, akceptowałam to, co w tym momencie czuję. I potem zaczynałam z tą emocją pracować, zastanawiając się, dlaczego czuję tą emocję, co ją wyzwala, co powoduje, że ja to odczuwam. I gdy tak pracowałam nad tą emocją, to zaczynałam rozumieć, dlaczego ona się pojawia w moim życiu i ta akceptacja się pojawiała i wówczas po prostu ta emocja odchodziła. Dlatego, że jeżeli wy coś zaakceptujecie i rozumiecie, skąd to się bierze i dacie temu po prostu odejść, to to odejdzie, ponieważ emocje są tymczasowe, emocje nie mają charakteru długotrwałego, my często je zatrzymujemy, rozpamiętujemy je, więc nie trzeba w ten sposób postępować. I kiedy ja zaczęłam tak robić, to zaczęłam zauważyć, że po prostu te emocje przychodzą i odchodzą, tak jak myśli zresztą, więc nie ma żadnego sensu się do nich przywiązywać. I osoby, które sobie z emocjami totalnie nie radzą, to one często po prostu, wiecie, chwytają te emocje, od razu dają kontrę tym emocjom, często wyżywają się albo na sobie, albo na innych, tłamszą te emocje w sobie i te emocje cały czas w nich trwają, ciągle rozpamiętują te emocje i te emocje po prostu ich wewnętrznie zatruwają, zatruwają ich poczucie własnej wartości. Więc tego nie robimy. Ja starałam się bardzo usilnie tego oduczyć i pracować nad swoimi emocjami. I to jest bardzo ważny krok w kontekście tego, że ja kiedyś ciągle poszukiwałam tego potwierdzenia własnej wartości u innych. I, to, i żeby to zrobić, to musiałam ściągnąć ich opinię z piedestału i postawić tam swoją opinię. Myślę, że w tym bardzo pomogło mi zrozumienie, że tak naprawdę nikt mnie nie zna, nikt nie siedzi w mojej głowie, nikt nie wie, jaka jestem na, naprawdę, tak naprawdę nikt nie wie, co ja przeżyłam, jakie są moje doświadczenia życiowe. Więc nikt tak naprawdę nie jest w stanie właściwie mnie ocenić, nikt nie jest w stanie właściwie wycenić mojej własnej wartości. Jedyną osobą, która ma pełny ogląd sytuacji, <clears throat> jestem ja i tylko ja mogę to zrobić. Inne osoby często oceniają nas, oceniają naszą wartość z poziomu ich własnych doświadczeń życiowych, często negatywnych.
I ich własnych przekonań na różne tematy, często bardzo wypaczonych przekonań. Więc tak naprawdę powierzanie innym oceny swojej osoby, oceny swojej wartości jest bardzo nieodpowiedzialne, bardzo krzywdzące dla nas samych i nie powinniśmy tego robić. Gdy ja to zrozumiałam, to zrozumiałam też, że to ja, a nikt inny jestem odpowiedzialna za mój własny obraz siebie w mojej głowie, za moje emocje, za to, żeby sama się sobą zająć, swoimi emocjami, że to ja mam być dla siebie największym wsparciem, że to jest tylko i wyłącznie moja odpowiedzialność, a nie odpowiedzialność innych. I rozumiejąc to, mogłam w końcu odebrać innym osobom tą moc nade mną, którą miały um, właśnie jeśli chodzi o moją, o moje poczucie własnej wartości, i szczególnie to miało miejsce też w moich latach nastoletnich. I gdy to wszystko zrozumiałam, poukładałam sobie w głowie, to zrozumiałam, że inne osoby nigdy nie miały tej mocy, nigdy nie miały tej odpowiedzialności i ja mogłam im świadomie to wszystko zabrać i zwrócić to po prostu sobie. I tutaj będę całkowicie szczera, że to jest temat, na którym ja pracuję cały czas, zaczęłam stosunkowo niedawno. I uważam, że mm, uleczanie traum to jest taki temat, który będzie kluczowy, jeżeli chcemy siebie uleczyć na najwyższym poziomie i całkowicie zmienić swoje życie. Ja zaczęłam tak głęboko wnikać w swoją głowę, w swoją podświadomość, żeby zrozumieć, jak pewne sprawy, które miały miejsce, yy, wpłynęły na mnie, jak mnie zraniły i gdzie pozostawiły ten ślad na psychice. I na przykład w moim przypadku to był brak ojca w moim życiu, czy też jeden długi, długoletni, bardzo toksyczny związek, w którym ja tkwiłam. I taka identyfikacja tych traum, które miały miejsce w naszym życiu, pomaga nam również zidentyfikować przekonania, często mylne, które cały czas my mamy w swoim życiu, które często na poziomie, na podświadomym poziomie nawet nie jesteśmy ich często świadomymi, ale cały czas w nie wierzymy i cały czas żyjemy według tych przekonań. I praca nad tymi przekonaniami, praca nad tym, żeby te, te traumy przepracować, to jest tak naprawdę jedyny sposób, żeby zyskać takie głębokie, niezachwiane poczucie własnej wartości, żeby tą traumę zidentyfikować, zrozumieć, przepracować, a następnie zaakceptować po prostu, że to się stało i wtedy, tak jak i z emocjami, po prostu to odejdzie. To będzie cały czas gdzieś w naszym życiu, to nie jest tak, że możemy to wymazać, natomiast to odejdzie i razem z tą traumą odejdą te mylne przekonania, które my często mamy na swój temat. I to jest tak jakby nawiązanie do pierwszego punktu, o którym mówiłam, czyli do poznawania i zrozumienia siebie. Tylko tutaj już na kolejnym etapie ja zaczęłam po prostu identyfikować swoje mocne strony, swoje zalety oraz moje ograniczenia pewnego rodzaju, moje wady.
I zaczęłam identyfikować te moje mocne strony, zaczęłam myśleć nad tym, jak ja mogę te przewagi, jak ja mogę te mocne strony w życiu wykorzystać. I tak aktualnie pracuję w branży związanej ze zdrowiem, bo to zawsze leżało w gamie moich zainteresowań i ja po prostu um, musiałam to odkryć, musiałam sobie na to pozwolić. I też tworzę filmiki tutaj dla Was, dlatego że zawsze chciałam pomagać innym mieć lepsze życie i zawsze chciałam zajmować się psychologią. I również zaczęłam identyfikować swoje słabe strony, moje pewnego rodzaju ograniczenia i po prostu je akceptować, że one istnieją, bo nikt nie jest idealny, a ja mam tendencję do bycia perfekcjonistką, więc dla mnie to było wyzwanie zaakceptowanie tego. I też zaczęłam nad, nad tymi ograniczeniami, nad tymi wadami, nad którymi chcę i mogę pracować, zaczęłam pracować, mm, dlatego że to jest wychodzenie ze swojej strefy komfortu. I takie wychodzenie z strefy komfortu, wiem, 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 że pewnie słyszałyście o tym mnóstwo razy, ale to po prostu działa, możecie to nazywać jak Wam się podoba. Czyli praca nad na przykład naszymi słabymi stronami. Taka praca zawsze da nam wzrost pewności siebie i wzrost poczucia własnej wartości, więc moim zdaniem warto to robić. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Naprawdę mam nadzieję, że to moje odsłonięcie się tutaj i opowiedzenie mojej własnej historii, moich doświadczeń pomoże Wam także na Waszej drodze. Mam nadzieję, że poczułyście się choć odrobinę lepiej po obejrzeniu tego filmu. Mam nadzieję, że czujecie się teraz zainspirowane. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Jeśli macie jakieś pytania, to ja również chętnie na nie odpowiem, tak jak zwykle. I to chyba tyle. Trzymajcie się, dziewczyny. Jeszcze raz Wam dziękuję. Buziaki, papa.